Witam Ciebie bardzo serdecznie. W miniony weekend byłam na niesamowitym szkoleniu. Byłam na niesamowitym po prostu szkoleniu, jakim jest MMI, czyli Milionaire Mind Intensive. Chciałabym właśnie się z Tobą podzielić, mówię to z westchnieniem, ponieważ tyle emocji, jakie mam w sobie po tym szkoleniu, to jest nie do opisania. I właśnie tym chciałabym się z Tobą podzielić, tym samym zachęcić Ciebie do wzięcia udziału w tym właśnie wydarzeniu, ponieważ niezależnie od tego, czym się zajmujesz, czy masz swoją działalność, czy jesteś pracownikiem etatowym, czy zajmujesz się jakimś networkingiem, innym tematem online, offline, online, nie ma znaczenia kompletnie. To jest to szkolenie dla Ciebie. Tak, dla Ciebie. Zmienia ono całkowicie, jak dla mnie osobiście, zmienia ono całkowicie podejście do pieniędzy, Twojego toku myślenia. Odkrywa, co tak naprawdę Ty myślisz na temat samego siebie, na temat właśnie pieniędzy i wielu różnych innych rzeczy, o których tak naprawdę tam jest mowa, ponieważ to nie jest tylko i wyłącznie mowa o pieniądzach. Tam doznajesz takiego szoku, kiedy odkrywasz siebie, kiedy odkrywasz swoje doznania, kiedy odkrywasz swoje emocje, których będzie naprawdę bardzo, bardzo dużo. To jest po prostu coś niesamowitego. Nie wiem, czy czytałeś może książkę T. Harv Ekera, Bogaty, biedni, po prostu różni mentalnie. Jeżeli tej książki nie czytałeś, to tym bardziej powinieneś, powinnaś być na takim szkoleniu. Zobaczysz, jak to w ogóle wszystko wygląda, cała ta otoczka, to budowanie tych emocji. Uwierz mi, że być może będziesz płakać jak dziecko, a być może śmiać się przez łzy. Tak, to normalne na tym szkoleniu. Dla mnie coś niesamowitego, bo odkrywasz siebie, odkrywasz swoje emocje, swoje uczucia. Mało tego, ponieważ tym wszystkim dzielisz się z drugą osobą, niekoniecznie z twoim znajomym, ponieważ zamysł tego jest taki, aby rozdzielać się. Jeżeli przyjeżdżasz z kimś, to żeby siadać wśród ludzi i poznawać nowe osoby, budować relacje, co jest moim zdaniem fantastyczne. Mowa jest już o tym tak naprawdę na samym początku szkolenia, więc warto postąpić właśnie w ten sposób. Z racji tego, że to szkolenie jest warsztatowe, Co chwilę masz jakieś zadania do wykonania, które właśnie pobudzają te wszystkie emocje, instynkty w tobie. Uwierz mi, że po tym szkoleniu, to szkolenie może wiele w Twoim życiu zmienić, oczywiście jeżeli się na to otworzysz. Na pewno będzie to coś niesamowitego dla Ciebie i przełamiesz w pewnym momencie na pewno swój strach, swoje obawy, swoje ograniczenia. Dostrzeżesz, że no można dużo więcej niż Ci głowa podpowiada. Ja wiem jedno, na pewno nie było to moje ostatnie szkolenie i zachęcam każdego do wzięcia udziału w tym szkoleniu. Kolejne odbędzie się od 7 do 9 lutego w Warszawie, na którym mam zamiar być i Ciebie również zachęcam do przybycia, do rejestracji, do przybycia, żebyś mogła poczuć to, zobaczyć, jak to wszystko wygląda. I teraz tak, mówiąc już nie tylko o MMI, ale o każdym innym szkoleniu, ja przebyłam już ich trochę i naprawdę każdemu polecam, nie tylko jeżeli chodzi o rozwój osobisty, który naprawdę jest moim zdaniem bardzo istotny, ale również przez takie właśnie szkolenia możesz poznać masę fantastycznych ludzi i to jest jakby dodatkowa wartość tego. Także jeżeli się zastanawiasz, <sighs> nie wiem czemu, ja na pewno się wybiorę na kolejne MMI i każde szkolenie, które mnie interesuje, na pewno będę brała pod uwagę, ponieważ jest to samo to szkolenie jest wartością dodaną tej całej otoczki, tego wszystkiego, co tam się dzieje. Po prostu moim zdaniem warto być i doznawać tego, co tam się dzieje, ponieważ emocje i jakby wiedza i ludzie to jest coś niesamowitego.